Hej, cześć moi drodzy. Moi drodzy, dzisiaj tak, dzisiaj tak znowu <coughs> tak bardziej, moi drodzy, z pleneru. Dlaczego? Moi drodzy, ano dlatego, że dzisiaj sobie, e, znaczy nie, nie sobie powiemy, bo używając liczby mnogiej sugeruję, że my wszyscy mówimy, to bardziej ja będę mówił w tym filmie. Chodzi mianowicie o, e, moi drodzy, chodzi o mianowicie o manipulację. Moi drodzy, dlaczego w ogóle, dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlatego, że, dlatego, że moi drodzy, e, wiele rzeczy się mówi, się, wiele rzeczy mówi się o, o, o ludziach, którzy manipulują innymi. Wiele rzeczy mówi się też o manipulacji samej w sobie. A ja wam powiem, moi drodzy, powiem wam tak, że powiem wam tak, że osoba, osoba, która, która, osoba mani, która manipuluje innymi, jest w tym bardzo skuteczna. Dlaczego? Dlatego osoba, która jest manipulowana, nie zdaje sobie sprawy z tego, że jest manipulowana, nie jest tego świadoma. E, dopiero ta osoba zmanipulowana sobie zdaje z tego sprawę, jak najczęściej coś, e, coś dużego i nieprzyjemnego się dzieje. Dlaczego w ogóle o tym wspominam? Ano moi drodzy, ano moi drodzy, dlatego, że tak naprawdę, tak naprawdę, moi drodzy, nie ma, nie ma, moi drodzy, jakby to powiedzieć, są różne sposoby na to, że są różne sposoby na to, by manipulować innymi ludźmi, ale tak naprawdę e, jeden taki, jeden z takich filarów, z takich, e, z takich głównych, głównych narzędzi, dzięki którym tak naprawdę jeden człowiek może manipulować drugim człowiekiem, to jest, moi drodzy, strach. Ja, moi drodzy, nie znam, nie znam większego narzędzia do manipulowania człowiekiem, inaczej jak strach. Nie znam czegoś takiego. Ja, ja przynajmniej osobiście nie znam większego narzędzia do tego, by manipulować drugim człowiekiem, tak jak strach. Bo moi drodzy, e, e, ktoś z was może sobie powiedzieć, że jakiś randomowy facet sobie tutaj mówi o manipulacji, e, który de facto może nie mieć o niej pojęcia. Właśnie nie. Ja, moi drodzy, Ja, moi drodzy, nie, nie jedno wiem o, o tej dziedzinie, że, że tak naprawdę sam, że tak naprawdę, moi drodzy, sam fakt, że e, bo dlaczego, bo dlaczego w ogóle, dlaczego w ogóle manipuluje się, e, dla, dlaczego w ogóle manipuluje się drugim człowiekiem? Najczęściej jest, najczęściej, najczęściej robi się to dlatego, żeby, że, że ten tak zwa, tak zwany, moi drodzy, manipulator chce coś zyskać. A, a ja, moi drodzy, nie znam najskuteczniejszego narzędzia do manipulowania drugim człowiekiem e, jak strach. Człowiek, moi drodzy, kiedy się boi, to jest w stanie zrobić naprawdę wiele rzeczy. Jest w stanie naprawdę wiele rzeczy zrobić. I to nieważne, czy mówimy tu o to, że o strach o siebie, strach o bliskich. Po prostu człowiek jest w stanie wtedy bardzo wiele rzeczy zrobić. Bo człowiek ze strachu robi naprawdę wiele rzeczy. Wiem, co mówię. I tak to właśnie jest, moi drodzy, że, e, że właśnie są tacy ludzie na tym świecie, którzy, e, którzy de facto bardzo, bardzo, bardzo by chcieli na nas wpływać. I niestety, i niestety chociaż, chociaż mu, ja wam przed chwilą powiedziałem, strach naj, naj, najskuteczniejszym sposobem, jaki ja znam do tego, by, jak, jak ja znam, żeby manipulować drugim człowiekiem, takim, o którym słyszałem, to jest strach, ale są jeszcze inne takie rzeczy. Niestety nie pamiętam teraz tych, teraz tych innych rzeczy. Nie pamiętam. Nie pamiętam teraz tych innych rzeczy, więc wam na razie, więc wam na razie nie powiem. Więc, więc moi drodzy, o, to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa.